Siemanko, z tej strony Kacper, Kacper i witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy na serwerach. Dobrze, na jaki by tutaj pójść serwer? Ym, może na ten.
Skajena.
I, i, e, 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 e. E. Nie.
A i nie patrzeć. Ej.
Skrzynka dla ubogich. Haha. Joty. E, ale jakie tu są kity? Kit.
Nie ma.
Co?
Nie ma dostępu do takiego gówna.
No to jak ja mam dostać te...
Ostatnio ja miałam kit V I P y, i miałam ciągle, jak Kacper mnie zabijał. Y, nawet wy widzieliście w tym odcinku, nazywam się Słabki X D, będziecie mieli do góry linka. Bo ja wiem, jak się robi linki do góry. Nie jestem taka głupia.
Co, serio? To... Ty...
A weź se nagrywaj cały czas. Jak ci się nudzi.
Dobrze. Ups, chyba tutaj jakaś gildia. Ale tam są skrzynki, zobaczmy.
Ale róża słodka, weź mi ją.
Zobaczcie, jaki ja jestem chamski, zepsuję im łódkę.
A oni ostatnio ci zepsuli, co nie? Idź po nią!
Po co mi?
No, będziesz...
Później ją wezmę. Najpierw...
O, piecyki.
Co? Nie mogę otworzyć?
Nie możesz.
Jak to? A spoko, bo to jest spawn.
Spawny. Spawny.
Ten serwer jest dosyć dziwny. Um, o, centrum P V P, tego mi brakowało. To...
Jakiś idiota cię zabił.
What? Fosa, hard. Ja chcę hard. Hard jest najlepsze. Polecam. Wow.
Na YouTube'a.
Nie może.
Dedas. Spadł. Ile tam typów? Dawaj, dawaj, dawaj. Perełka.
Zabiłeś.
Jest, zabiłem tego gracza. Lol. Lol, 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 lol.
O shit.
Co to? Joko klepa, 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 klepa. Ref, refil. Szybko refil. Refile, jak baguje. Refile, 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 refile. Nie. Tutaj będzie ze mną źle. Jemre.
Ja muszę sobie moją...
O, typ spadł, typ spadł. Koksy, koksy.
O, o, ile koksów, ile koksów, o lala.
Kurde, nie złapałem. Nie złapałem. Nie złapałem tych koksów. Jaki ja głupi. Kurde, koks, koks. Jestem koks.
Ej, masz już mało tych koksów.
Wiem jednego, bo dwa się dostaje na start. No jak mi hakuje? Klepa, klepa.
Ej, debil dwa dwa trzy zaprasza na klepę. Jeden na jeden. O.
Jest, przynajmniej mam zapasowy secik. Kurde! Aury, aury mają, oni mają kill aury.
Ty, zgłoś ich, że używają rozumiem.
Mm, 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 mm.
Ej, jesteś w środku.
Mm, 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 mm. Jaki F K tam był?
Ale frajer.
Je. Ale frujer. Refil! Mój ostatni refil! Zginę! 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 Ale nie bez fraga!
Nie, bo jeszcze masz złote jabłuszko.
Zabiłem go? Nie. <laughs> Ale mam tylko jedno to złote jabłuszko, a nie dwa. Ja potrzebuję ich kilka. Niech tamten typ, który... O, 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 o. F K, F K. Klepa.
No zajebiście.
<laughs> Zginę, zginę, zginę. Zginę.
Już pięć minut?
What?
Ulul. Ulul. Jesteśmy w moim tajemniczym studiu.
Czyli w jej domu.
Takie tajemnicze studio. <laughs> Ej, jakaś k...
Koksa już żremy.
Jakaś krycha z wami się bije.
Krycha, my, myry krycha. A macie, a macie, a macie, a macie, a macie. Jaka strefa była? Była strefa, była strefa, bez kitu.
Ale zobacz, wytrzymała baba.
Kądziu, kądzia, dawajcie kądzia.
Moja Honda szybsza niż wygląda.
Moja Honda szybsza niż wygląda. Moja Honda szybsza niż wygląda.
I dalej nie powiem co.
Moja Honda szybciej niż wygląda.
Dobra, przestań to śpiewać, bo to się robi nudne. Już zaraz siedem minut, a jak będzie dziewięć, to kończymy.
Przecież ty mi ustawiłaś, że ten. Na ten. Na, na ile chcę.
Ale to Windows osiem.
No i?
Ale ja nie wiem, czy się tak ustawiło do końca, więc...
Moja Honda szybsza niż wygląda. Tutaj będzie z kądziem źle, tutaj będzie z kądziem źle. Dawaj tego, tego, tego. Myry krychę, krychę trzeba zdedać. Trzeba krychę zabić. Krychę, krychę. No kurde, jeszcze jeden typek. Kądziu, ty jesteś na dre dre, dawajcie na dre dre. Nie na mister Krychę, na myry krychę. A ty, to ty, Kądziu, sorry. Na dre dre, na dre dre, na dre dre, na dre dre.
<laughs> Kończymy. O, już siedem minut. Ej, wam dodały te?
Co?
Kratki?
Jakie kratki?
Napisz...
Oż ty!
Ej, napisz że jeszcze raz, że nagrywasz na YouTube. A jeżeli ktoś powie hej YouTube, to pozdrawiamy wszystkich.
Nie, nie.
I zaraz musimy kończyć. Smutne.
Nie musimy. Nie musimy.
Musimy, ojej.
Nie musimy. Sklepię przynajmniej jednego.
No to sklep jednego.
Tak. Przynajmniej muszę jednego sklepać.
O, jeden ma,
Jest, jest, jest! Zabiłem! Jest! Jest! Dobra. Teraz już pójdzie gładko.
ma słabą stopę.
Bo mnie odlagowało.
Słabą stopę. O luju. Ej, ja ostatnio w tym miałam o lol.
Nie, tutaj, tutaj ja zdedam, ja tutaj zdedam. Teraz zdedam. I, i. Ła, ła, nie, zginę.
Dobra, no to co robimy? No kończymy chyba, co nie?
Nie.
A chcesz, żeby ci... Boże, jak takie dziecko. Um, To ja ci po, pokażę wtedy, jak to zrobić, co nie?
What?
No to chyba możemy. A zaraz ci się wyłączy nagrywanko. Więc myślę, że i on.
To jeszcze nie koniec.
Ale już niedługo ci się skończy nagrywanie.
Zobaczymy, przecież ty mi ustawiłeś na ten.
No to i w razie czego to pa, jak nam się wyłączy.